Moi drodzy, to są zasuszone truskawki z Biedronki. Może nie wyglądają zbyt apetycznie, ale widzicie te małe nasionka? Tak. Spróbujemy posadzić, posiać je i zobaczymy, co z tego wyrośnie. Czy wyrosną truskawki takie jak jedliśmy w Biedronce? Czy się uda? Czy wykiełkują? Sprawdzimy to. Powiem tylko, że truskawki z nasion są dość wybredne, jeśli chodzi o kiełkowanie. Spróbujemy. Takie oto nasionka. Oczywiście ze świeżej truskawki również można spróbować i nawet byłoby lepiej, ale jak nie mamy świeżej truskawki, to taką zasuszoną truskaweczkę też możemy spróbować. Widocznie te truskawki odłożyłem, bo były bardzo smaczne. A teraz spróbujemy. Oczywiście taka truskawka z Hiszpanii czy z Grecji na pewno nie będzie optymalna do warunków naszej uprawy, więc jeśli udałaby się jej uprawa na zimę, trzeba będzie ją zasłonić jakąś słomą czy coś, bo ta odmiana pewnie truskawki nie jest wytrzymała na mróz. Ale sprawdźmy, czy uda się z tych nasionek stworzyć nowe roślinki. Będę teraz to wszystko zdzierał na wierzch. Zaraz pokażę, jak już będzie na wierzchu. Dalej. No dobrze. Udało się pokruszyć te wszystkie truskaweczki. Jak widzicie, można zauważyć również nasionka. I teraz po prostu przyklepiemy je. Przyklepiemy torebeczką delikatnie, a nawet trochę mocniej. Przyklepiemy, aby się tam troszeczkę tak mocniej wbiły, bo truskawki nie lubią, naprawdę nie lubią być przysypane. Nie mogą być przysypane, bo nie skiełkują. No dobrze. I teraz w związku z tym zrobimy sobie taką mini szklarenkę. Mamy torebkę śniadaniową, czystą. Włożymy, zwiążemy. Oczywiście podłoże musi być wilgotne, stale wilgotne, dlatego właśnie jest to torebka, żeby nam nie wyschło. A wiadomo, jak są nasionka na wierzchu, to są narażone na suszę, więc Tyle w tym odcinku. Będzie kontynuowany. Jeśli wzrosną, pokażę. Miłego.